Cześć i czołem, z tej strony Mobi Games, zagrajmy w True Football 3. Witam nas kolejny odcinek, drugi już z tej serii, gdzie mierzymy się z Sportingiem Gijón w drugiej lidze hiszpańskiej. Co do podsumowania słowem wstępu, zakończyliśmy poprzedni odcinek meczem zwycięstwo 4-1 nad bardzo ciężko słownym zespołem Fuenlabrada. Teraz jakie plany na najbliższy czas? Sądzę, że 4-5 meczyków sobie rozegramy, zobaczymy, jak ta drużyna będzie się sprawować i będziemy dopiero mogli stwierdzić coś więcej. No i symulujemy o kolejne 3 dni jakieś informacje. Zatrudniliśmy sobie marketingowca w ostatnim meczu, który to troszeczkę hałasu robi wokół naszego klubu. Dzięki temu zgłaszają się do nas agenci. Agenci, którzy oferują nam swoich zawodników. Mamy tutaj do polecenia Turka Pekan Yildiz. Kontrakt 51 tysięcy. Taką sobie płacę wymarzył Turek, 23-letni, który grał ostatnio w takim klubie jak Besiktas. Besiktas Stambuł. No na razie odrzucimy sobie propozycję. Tutaj agent zawodnika będzie chciał pobrać prowizję 255 tysięcy euro za to, jeżeli byśmy zaakceptowali ten kontrakt. No i transferów część dalsza, okienko jest otwarte i niektóre kluby dokonują ciekawych ruchów. Pierwszym z nich na pierwszym planie, no takie dwa transfery się rzucają w oczy. Jednym z nich jest Wadim Blokin z Szachtara Donieck przechodzi do Romy. I kolejny transfer Manchester City do Liverpoolu jest to Mahrez za prawie 60 milionów. Tu mamy też informację, że Otamendi City do Realu. Widzę, że City się bardzo wyprzedaje. No ale widzimy też i w końcu jakiś polski akcent w tych transferach. Łukasz Piszczek z Borussii Dortmund za prawie 30 milionów. Okej, Atletico Madryt, oferta jakaś tam wycofana. Nas to nie interesuje. Nas interesuje obecnie następny mecz z Las Palmas. Dzień dobry, panie menadżerze. Lokalna gazeta chce z nami przeprowadzić krótki wywiad. Carlos Castro spisuje się ostatnio bardzo dobrze, faktycznie strzelił aż 3 mecze w ostatnim, 3 gole w ostatnim meczu.
To prawda. Inni prezentują się równie dobrze. Sądzę, że to stwierdzenie byłoby dosyć nieprawdziwe. Sporting Gijón, bez niego to zdecydowanie inny zespół. W końcu nasz bramkarz jest gotowy do gry po kontuzji. Bardzo się rozwinął, 24-latek, mimo kontuzji. Umiejętności bramkarskie na poziomie 70, ale to wciąż Diego Marino jest naszym podstawowym bramkarzem. Na razie nie robię żadnych większych zmian. Formacja taka, jaka wyszła w poprzednim meczu, wyjdzie i w tym. Mogę jedynie troszeczkę zwolnić symulację. Myślałem, że poprzedni film będzie dość wolny, dość powolny, tak jak to początki bywają. Mi się jednak wydaje, że może wyszedł nawet trochę za chaotycznie. Postaram się w następnych meczach znacznie, znacznie wolniej wszystko omawiać, przypominać jakieś i omawiać jakieś zagadnienia dotyczące tego, co tu się dzieje na naszym ekranie. Tu mamy krótką rozmowę przedmeczową z naszymi piłkarzami i to, co im mniej więcej powiemy, tak wpłynie na ich reakcję, na ich morale. Moim zdaniem jeden za wszystkich, wszyscy za jednego i wierzę w was. To będą dobre słowa otuchy. Wynik rozmowy, koncentracja jest na poziomie odpowiednim, normalnym. Agresja nie jest za wysoka, nie jest za niska. Może to sugerować, że mecz przełoży się raczej na naszą stronę. Gramy u siebie. 28 tysięcy kibiców. No uznajmy, że te 600 osób są to kibice gości. Jak na spotkanie drugiej ligi to jest naprawdę bardzo, bardzo fajny wynik. No ale uwaga, na samym początku, czwartej minucie to Las Palmas przy piłce. Jednak bez problemu sobie poradziliśmy z tym atakiem. No i Gaetan Santos, próba strzału Nano. Tu jednak zagrożenie oddalone. Kolejna próba. Może troszeczkę też powiedzmy sobie o Sportingu Gijón. Jest to zespół, który przeważnie gra na pierwszym poziomie rozgrywkowym bądź drugim. 40 parę sezonów w Primera División, 40 parę sezonów w historii tego klubu w drugiej lidze. No i niestety tracimy gola. Tana zrobił to, czego nasi napastnicy coś nie umieją robić. Chyba trzeba będzie wezwać Carlosa Castro, naszego świetnego rezerwowego, który w ostatnim meczu strzelił hat-tricka. Mam nadzieję, że i w tym, jeżeli zespół nie będzie dopisywał odpowiednią grą, zrobimy taką zmianę i zakończy się ona bardzo pozytywnie. Ale uwaga, mamy szansę, uderzenie na bramkę niecelne w wykonaniu naszego zawodnika.
Świetna parada. Carmona próbuje kolejny raz. Koniec pierwszej połowy. 0-1. Taki wynik smucący? Na pewno. Sądzę, że za dużo błędów zrobiliśmy i od teraz proszę moich chłopaków o pełne skupienie. Widzę, że nawet się zrozumieliśmy. Tutaj troszeczkę Włoch, Federico Barba <laughs> chyba nie do końca rozumie, co ja do niego chciałem przez to powiedzieć. Może ta bariera nieznajomości języka. Ale uwaga, spokojnie akcje tworzą nasi przeciwnicy. Nie śpieszą się, ale na szczęście my mamy kontratak. Uderzenie z dystansu i świetna bramka. Kto jest strzelcem? Alex Lopez. Alex Lopez. Poprawi się jego ocena 4-2. Straty odrobione. Nie, bardzo kiepski mecz. Cały czas słaba ocena meczowa. Nie, okej, już 5-1. Dobrze, Rodriguez, Barba, Carmona. No na pewno zaufajmy komentatorowi, że ten strzał trzeba przemilczeć. Dobra, spróbujmy, może się uda drugi raz. Zmieńmy tego Carlosa Castro. Znaczy, włóżmy go na boisko za prawego napastnika Nano. No i dawajmy szansę gry naszemu Komynowi. Ukrainiec niedawno sprowadzony do zespołu. Zobaczymy, jak to się potoczy. Gomez wchodzi na boisko za Hilarowicza. Widzę, że tutaj zmiany, zmiany, zmiany. Ale uwaga, atakujemy na pole karne. Spalony. Dobra, zmienimy sobie jeszcze jednego zawodnika. Isma Lopez. Sądzę, że Canela nagrał się. Równi zawodnicy. Ciekawe jak z formą, którą prezentują. Obydwaj mają formę poprawną. A raczej zwyżkową, na zielono zaznaczone. Czy remis będzie nas cieszyć? Szczerze mówiąc nie wiem. Nie wiem jeszcze, jakie sobie postawić wymagania przed tym sezonem. Nie są one określone przez naszego prezesa, przez osoby, nie wiem, nad nami. Mi się wydaje, że jednak Sporting Gijón zasługuje na walkę o chociażby awans. No ale uwaga, rzut rożny dla naszych przeciwników, zamieszanie i strata bramki. Emanuel Emenike strzela bramkę 1-2, ale uwaga, jeszcze mamy szansę. Lopez, Komin, Calavera, Santos i jest wyrównanie. Po raz drugi w tym meczu wyrównujemy. Bramkę strzela Michael Santos, kapitan zespołu. Carmona jeszcze próbujemy zaatakować, jeszcze próbowaliśmy.
Niestety, no tylko remis. Panowie, ja mówię gratulacje. Zagraliście fajny mecz. Mecz walki, tak mi się wydaje. No i dobra, i mamy kolejną karuzelę transferową. Munier z PSG do Atletico. No i jakichś takich większych tutaj nie widzę transferów. Poza tym 52-milionowym. Może jakichś Polaków poszukamy. Jeżeli zobaczę, to powiem. Jeżeli nie zobaczę, możecie mnie poprawić. No, nie za bardzo widzę, żeby tutaj Polacy byli skupowani po cenach większych jak 10 milionów. W przykład Piszczka jedynie. No okej, nie zagłębiajmy się w to. Spójrzmy, jak wygląda tabela. Mamy poniedziałek, czyli wszystkie mecze w drugiej lidze powinny zostać zakończone. Jesteśmy na razie na czwartym miejscu premiowanym awansem do... Premiowanym, no może nie bezpośrednim awansem, ale walka o play-offy jak najbardziej wchodzi w grę. Zagrajmy sobie jeszcze ten mecz z Santanderem i sprawdzimy, jak wygląda sytuacja w europejskich pucharach. Nie wiem, czy dobrze wytłumaczyłem w ostatnim meczu Puchar Federacji, jest to Liga Europy, Puchar Mistrzów, Liga Mistrzów. Tak, oferta sparingu wycofana, Lopez pracuje ciężej niż zwykle. Robi on ostatnio świetną robotę na treningach, często zostaje dłużej, żeby ćwiczyć zagrania, rzuty wolne. Okej, warto dać mu do zrozumienia, że taka postawa jest mile widziana. I tak właśnie zrobimy, panie Aleksie Lopezie. No, środkowy pomocnik, łagodny, należy charakternie do bardzo łagodnych. W takim razie nagrodzimy go prywatnym komplementem za profesjonalne zachowanie. Tak jego morale właśnie wzrosły. Mamy ofertę meczu. Nie interesuje nas towarzyski. Mamy piłkarzy miesiąca w Europie. Są to Maximilian Arnold z Wolfsburga, mamy Karla Erlika z Suderlanda, z AIK Sztokholm oraz Patryka Gila z Lazio, a jeżeli chodzi o Hiszpanię, Real Sociedad, piłkarz Villarrealu też nagrodzony i piłkarz Espanyolu. Co tam się dzieje w tej pierwszej lidze? Na razie Barcelona na 9. miejscu, mecz wygrany, mecz przegrany, a Real Madryt na 17. Dwa remisy. Okej. Czyli tak, interesuje nas teraz Santander, Consuma Bank. Bez zmian, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Widzę, że Włoch troszeczkę już rozumie, zaczyna łapać język. Barba łapie z nami kontakt. 20 tysięcy prawie kibiców. I jak potoczy się ten mecz?
Parada bramkarza. Nano. No, Nano traci kontrolę nad piłką niestety. Mamy rzut rożny. Uderzenie na bramkę. No niestety Nano, trzeci mecz, no to jest dopiero 12 minuta, ale nie zachwyca. Zawodnik, w którym pokładam spore nadzieje na ten sezon, jak i następny. 20 metrów. No i strzał zablokowany. Uwaga teraz, kolejna sytuacja. No i powoli toczy się ta konfrontacja dwóch drużyn. Hahon. Próba z dystansu. Marino to broni. Było blisko. Koniec pierwszej połowy, bezbramkowy wynik. Jak dla mnie jest ok. Nie ukrywam, że moim takim celem, teraz już się mogę chyba określić po tych dwóch i pół meczu, że naszym celem jako Sportingu będzie walka o gdzieś pierwszą ósemkę w tabeli. Zobaczymy, jak za rok potoczy się sytuacja. Na pewno będziemy się starali o awans. No i dobra, trzeba zrobić jakieś zmiany. Widzę, że Gaitan jest tutaj zagrożony żółtą kartką. Na pewno nie chcemy grać jednego mniej. Damy sobie może doświadczenia troszeczkę. 31-letniego Lore wpuścimy na prawą obronę. I na tą porę zostawimy skład bez dalszych zmian. Widzę, że nasz kapitan Santos bardzo aktywny w tym meczu, bardzo wysoka ocena i świetna obrona Marino i kolejny raz łapie piłkę. Dobra, czas na tą ostatnią zmianę. Niech pogra sobie Ruben Garcia za Carmonę. Widzę, że Garcia troszeczkę lepszy. To pewnie kwestia ostatnich treningów. Mógł się jak najbardziej rozwinąć chłopak. Ale uwaga, zagrożenie. To Santander przy piłce. No i koniec. 0-0. Taki wynik. Jak najbardziej zadanie wykonane. Nie straciliśmy gola. To jest pewien pozytyw tego spotkania, ale spadliśmy na 11. pozycję. Jeżeli chodzi o zaufanie, prezes było 50%, jest 58%, kibice z 57 jest na, przepraszam, z 50 jest na 57, z media, no media nas nie interesują. Jeżeli chcemy zostać w tym klubie, to jak najbardziej ważni będą dla nas opinie kibiców i opinia prezesa. 11. miejsce. Z kim my teraz będziemy grać następny mecz? Z Zaragossą.
Zaragozą. Czy zmiany? No, sprawdźmy na pewno tutaj tą prawą pomoc. Co tu się wyrabia? Ruben Garcia, widzę, że faktycznie jest tam spory wzrost. Carlos Castro. Może damy mu szansę grać od pierwszej minuty i Ruben Garcia też jak najbardziej będzie to wskazane. Kontuzja. Ruben Garcia. Mamy kontuzję. No niestety, chciałem go tutaj wpuścić. Będziemy musieli z tym poczekać. Trujlo, czemu ty mi się chowasz w ogóle poza składem? No i dobra. Zagrajmy ten mecz, albo jeszcze sprawdźmy sobie, jak wygląda sytuacja w europejskich pucharach. Czy polskie drużyny podołały w kwalifikacjach. Spójrzmy playoffy. Do playoffów doszedł Piast Gliwice, który widocznie odpadł z Ligi Mistrzów. Doszła też tutaj też i Legia Warszawa. Legia Warszawa pokonała Bragę 5-1 w pierwszym meczu na Łazienkowskiej. W rewanżu przegraliśmy 0-1, a co do Piasta Gliwice, remis u siebie z Wiktorią, ale na wyjeździe 3-0. Eduardo da Silva popisał się 7 bramkami w tym sezonie w eliminacjach. A Legia gra dalej, więc jak najbardziej jest możliwe, że może powalczyć o króla strzelców. Będą mogli się warszawiacy zrewanżować tutaj za eliminację Piasta Gliwice przez Wiktorię Pilzno, Bazylea i PSV Eindhoven w warszawskiej grupie. A my kontynuujmy naszą drugą ligę. Zostawmy gdzieś z daleka te rozgrywki europejskie. Myślmy o najbliższych meczach, myślmy o tym, co może się wydarzyć i jak możemy się poprawić, żeby do tych rozgrywek, no może nie za rok, ale w przyszłości dążyć i w nich zagrać. Barba, Santos. Raton wybija piłkę, bramkarz gości zachowuje się poprawnie pomiędzy słupkami. Żółta kartka dla Jezusa Alvaro. Uwaga, Byw strzela 20 metrów, to jednak ciężko trafić.
Gaitan przejmuje. Myślałem, że będzie kontratak, a tutaj rzut wolny dla naszych przeciwników. Nie gramy najlepiej. Nie gramy najlepiej. Barbara, no w końcu my. Carlos Castro, atomowe uderzenie, jednak broni to. Rayton. No panowie, za dużo błędów. Uhuhu. Widać, skrytykowałem ich na pewno. Nie najlepiej to wyszło, ale może zmieni to ich podejście do gry. Może uda się tutaj coś zmienić, coś wywalczyć. Forja, Diego Marino, Gaitan. Gaitan strzela. Rayton łapie tą piłkę i mamy kontratak. Marino łapie piłkę. No i uwaga, już tu chciałem jakieś zmiany taktyczne, ale ta gra nie stopuje, piłkarze nie chcą się zatrzymać. Mamy pudło. Pierwsze zmiany w drużynie gości. Tak więc i my nie bądźmy gorsi. Dam szansę zagrać Nano i Carlosa zamienię na kapitana. Carlosa tutaj zamienię na kapitana, bo zdecydowanie, pamiętam, że on jest zawodnikiem bardzo charyzmatycznym, a jakżeż inaczej. Zobaczymy, jak drużyna w takim składzie i w takim ustawieniu sobie poradzi. No, na razie zmiany nie było nic ciekawego w ciągu ostatnich 15, 20 minut, 25 minut meczu. No i w końcu coś się dzieje. Gaitan, Nano indywidualnie. No i z kontratakiem tutaj goście. Strzał z dystansu. Chyba niecelny strzał. Alvaro. No i znowu chyba kolejny niecelny strzał. Tak to wynika z komentarza, a my sobie zróbmy zmianę. Zróbmy sobie zmianę. Trujlo, ty nie grałeś ostatnio. Za Alexa Lopeza. Tak, zadecydujmy. Lewe skrzydło. Iglesias, tak? To jest Iglesias? Iglesias, ale nie Julio. Coś na B. Coś na B. Gaitan z szczupakiem. Zamieszanie w polu karnym Castro. Nano, ale niestety łapie piłkę. Bramkarz. Spójrzmy może jeszcze na samą końcówkę. Jak nazywa się nasz Iglesias? Borja. Borja Iglesias. Tutaj dementuje wszystkie plotki. Julio Iglesias na pewno, czy tam Enrique Iglesias. Nie, nie w tym meczu, nie w tej grze. No dobra, pochwalmy chłopaków. Zganiliśmy ich przed pierwszą połową. To chociaż pochwalmy ich za tą drugą, że nie przegrali. Szybka symulacja, nie będziemy sobie sprawdzać tabeli.
Albo dobra, sprawdźmy ją sobie. No 11. miejsce z 6 punktami. Nie wygląda to za fajnie. Jednak zaufanie jest cały czas bardzo pozytywne. Ruben Garcia wraca nam do składu, do możliwości, dlatego Oscara Walleya, bramkarza, wyrzucimy z kadry. Będzie tylko i wyłącznie jeden zawodnik, jeden golkiper w kadrze na najbliższy mecz z Rayo Vallecano. Lopez pracuje ciężej niż zwykle, więc pochwalmy chłopaka, stara się. Charakter łagodny, więc takie pochwały moim zdaniem będą go mogły miło pobudzić. Gramy z Rayo Vallecano, która to jest drużyna? Drużyna 19 w lidze. Nie idzie im. 4 tylko mecze, no tak samo jak i my widzę. 4 bramki stracone, 7 strzelonych, 3 punkty. Dobra. Spróbujmy zagrać ofensywnie. Może powiedzie się teraz taktyka. Tu bez zmian. Carlos Castro. No tylko te strzały, kurczę. Strasznie mało tych strzałów. Statystyka strzałów jest dosyć niewielka. 75, tutaj Nano ma 93, więc no, trzymajmy się tego pierwszego składu. Tylko z małą zmianą. <clears throat> Ruben Garcia. Na prawej pomocy Federico Barba. No coś nie mogę złapać z nim porozumienia. Z tym środkowym obrońcą. Uwaga, pierwsza minuta meczu i już tracimy bramkę. Sanin Prcić. Chorwat, Serb, kurczę. Na pewno były Jugosłowianin. Zdobywa bramkę na 1-0, ale szybko wyrównujemy. Alex Lopez w czwartej minucie. Jak najbardziej pracowity ostatnio na treningach. Chwalony przeze mnie. Chwalony przeze mnie. Nie zawodzi, ale siódma minuta 2-1. Co za mecz. Co za mecz. Rayo Vallecano. Komentator twierdzi, że zasłużyli na to prowadzenie. Ja się nie zgadzam. Ja się nie zgadzam. Jest wyrównanie. Nano, w końcu pierwsza bramka w piątym dopiero meczu. Aż w piątym meczu. No i uwaga, Garcia dośrodkowuje. Mamy zebranie piłki. Calaveira. Alvarez strzela. Alvarez nie trafia, nie zamienia tego strzału w bramkę. Szkoda, jest 3-2. Czyż my... No, musimy tracić pierwsi te bramki. Nie jest to fajna sytuacja. No ale mam nadzieję, że umiemy wyrównywać. Pokazaliśmy to już niejednokrotnie. Poprzeczka.
Spokojnie kończy nam się ta pierwsza połowa, bez jakichś większych tutaj ostrych końcówek. Dwie żółte kartki, jedna po ich stronie, jedna po naszej. No i wynik niekorzystny dla nas. Panowie, za dużo błędów. Wstajemy, bierzemy się do roboty. Ale uwaga, środkiem pędzą przeciwnicy. To Rayo Vallecano ma obecnie ciąg na bramkę. To oni strzelają. Strzelili. No za każdym razem tego jednego gola więcej. Rzut wolny, Garcia, Trejo przejmuje piłkę. Rzut wolny, Garcia dośrodkowuje. Kolejna szansa, Nano. Poprzeczka, czy będzie dobitka? Nie ma dobitki. Zmiany. Dobra, Alvarez i Rodriguez to są zawodnicy, których na pewno zdejmiemy. Bardzo kiepska ocena meczowa. Może jeszcze kogoś z obrońców uda nam się tutaj zmienić. A raczej nie tyle co uda, co powinniśmy to zrobić. No i dobra, wykorzystajmy, że nic się nie dzieje. Panie Włochu, nie mówimy chyba tym samym językiem. Niby piłka nożna jest bardzo uniwersalna. Tu jednak w czym się nie rozumiemy. Tracisz zdecydowanie za dużo bramek. Jako obrońca, no i zmiany wychodzą nam na lepsze. Alex Lopez po podaniu Rubena Garcia, czyli żaden ze zmienników nie miał tutaj udziału w bramce, ale jest ok. Dobra, Marino wybija piłkę, może zagrajmy normalnie już, nie będę schodził do defensywy, ale gra ofensywna nam nie idzie, bo tracimy na pewno za dużo bramek. Lopez próbuje szczęścia w ostatnich minutach. I to na tyle. Koniec meczu. Bardzo, bardzo fajne spotkanie. Pierwsza minuta, czwarta minuta, siódma, 11, 24 i dopiero w 76 minucie ten szósty gol. No pogratulować panowie, ale naprawdę to już zaczyna nie być powodów do gratulacji. Sądzę, że będziemy powoli kończyć. Będę takie 30-minutowe odcinki wrzucał, bo sądzę, że tyle one powinny trwać. Pół godzinki, nie za dużo, nie za mało. Taka może jeszcze krótka informacja co do kanału, że w niedalekiej przyszłości pojawią się z pewnością filmy nie tylko z serii True Football, jako że będę chciał się poświęcić na tym kanale promowaniu może, tak to nazwijmy, mobilnej rozrywki, to zaobserwujemy tutaj, sądzę, kilka jakichś tytułów typowo mobilnych. Może Gangstar New Vegas, Gangstar Vegas, może Titan Quest, czyli remastered do gry PC-owej.
Może coś się jeszcze znajdzie. Na pewno coś się znajdzie, więc mam nadzieję, że spodobało Wam się. Oczekujcie następnych filmików. Na pewno będzie jeden dziennie wrzucany. To jest pewność. W takim razie, no, do usłyszenia i cześć.